Drogie panie w okresie menopauzy, posłuchajcie, co zrobić, by zmniejszyć ryzyko nowotworów. Publikacja z 2022 roku wykazała, że dorośli przyjmujący witaminę D, kwasy omega-3 oraz uczestniczący w ćwiczeniach siłowych mieli aż o 61% mniejsze ryzyko zachorowania na nowotwory. Badania obejmowały osoby powyżej 70 roku życia, z czego 62% stanowiły kobiety. Co ciekawe, pojedyncze interwencje, czyli sama witamina D, same ćwiczenia lub same kwasy omega-3 nie wykazały istotnego zmniejszenia ryzyka. Dopiero połączenie wszystkich trzech przyniosło wyraźny efekt. W menopauzie spada poziom estrogenów, zmienia się metabolizm, gęstość kości, odporność, masa mięśniowa. Dlatego właśnie ćwiczenia siłowe, prawidłowy poziom witaminy D i kwasy omega-3 są niezwykle ważne. Nie są dodatkiem, są fundamentem profilaktyki. Nie mamy wpływu na wszystko, ale na ruch, suplementację i styl życia mamy ogromny wpływ. I one naprawdę zmniejszają ryzyko występowania nowotworów. Po więcej wskazówek odnośnie menopauzy zaobserwuj mój profil.